Ojej, Mati, a ja mam dzisiaj na 16 paznokcie. Spoko. A jak się tam dostaniesz? Może autobus wezmę? Sama nie wiem. No autobusem to tam na pewno dojedziesz. Uff, wiesz, jakie one są. Takie brudne. No. A przecież po drodze może być tyle niebezpieczeństw. No tak. I takich creepy facetów, którzy zaczepiają takie piękne damy. Łe, to tobie nic nie grozi. Słucham? Nie, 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 bo ja to w grze mówiłem. A. No bo wiesz, ja jestem mała i nie mam jak się obronić. No tak, musisz uważać. A jak ci faceci chodzą na siłownię i będą więksi ode mnie, to co ja mogę zrobić, jak będą chcieli mnie porwać? To w razie czego musisz szybko biegać. Wow. Ale to pogoda jest taka zdradliwa i chyba będzie padać, a nie chciałabym się przeziębić. No to weź sobie parasol. Tak to bym pewnie nie szła, ale już się umówiłam. A przecież trzeba szanować czas wszystkich stylistek. No to już idź. Ej, tak mnie zagadałeś, że już jest 15:48. No jak byk, teraz już nie zdążę. Czyli co, chcesz, żebym cię zawiózł? To lecę po torebkę. No oczywiście.